Dobrze jest ich trochę tutaj pokosić z R P G. Granaty się wam przydadzą. Goście... Gdzieś to był mój shotgun tak w ogóle. E, tam z tego budynku... Nie, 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 nie Uzi, nie. Mój shotgun, nie R P G. Ej, gdzie mój shotgun jest? To go zostawiłem. O, jest. No. Z tego budynku wyskakują goście, oni będą do tej pory się respawnować, dopóki nie rozwalicie tych umocnień. Dlatego e, waszym priorytetem powinno być obrzucenie centralnej części budynku granatami. Tak? Ożeż ty w mordę.
Hold your position! Do not fucking drop back!
Jeden.
Behind the truck!
Brawo.
Someone take him!
Dobra, dostał. Skubany zwiał. Wrzucamy granaty do środka. Możecie to robić od razu, jeśli macie zbyt dużo życia. Ja nie mam. Przestań się wydurniać. Naparzamy, naparzamy. O, skubany jeszcze tutaj. Nie martwcie się, jeśli wam granatów zabraknie. Tutaj ich na pewno będzie sporo leżeć. Ci goście po, po tym jak zginą, zostawiają tutaj granaty. Noż, ale bez sens. No co jest z tym bunkrem? Ech, I teraz będzie szukanie granatów. O, fajnie, są trzy, jest sześć, bardzo dobrze. No to wracamy. Sami chcieliście wojny. Bandyci. Nic wam nie pomoże. Chowanie się. Jeszcze, o, o, o. Brawo.
Above you! Good work, three. Secure the location. Do not let anything go in or come out. Three, do you copy? I said hold your position. God damn it, three, hold your position!
Zanim wejdziecie do środka, weźcie sobie wszystko, co się tutaj
Zero in on the entrance. I'll take point.
znajduje. Życie, nie życie. Granaty, nie granaty.
Covering fire!
Amunicję.
Ja się tu trochę właśnie poszwędam. O, jest życie, bardzo dobrze. Tam chyba coś jeszcze leżało. Nie podoba mi się to, bo nie mam żadnej apteczki w zapasie i może być problem potem. Tutaj coś leży? Nie. No dobra, no chyba, dobra, dalej się nie będę cofał, bo to jest bez sensu. Tutaj też jeszcze tylko sobie zajrzę kawałeczek. Może coś zostało. Nie, nie ma. No dobra, trudno. Jakoś sobie będę musiał poradzić. W każdym razie ruszać musicie dalej e, przez te zniszczone umocnienia do budynku. O, życie, bardzo ładnie. Hmm. No dobra, z tego co widzę, tutaj faktycznie więcej nie wyciągnę.
Moving in.
Negative. Hold your position.
Hopla, na dół.
Orders are to hold. Do not enter that building. Keller!
Teraz jak najbardziej spokojnie, nie spieszcie się. Na krótki dystans bierzemy. O, apteczka. To mi się podoba. Na krótki dystans w pomieszczeniach standardowo. Shotgun albo przełączamy się na ogień automatyczny. Tutaj leży tłumik do M P pięć. Hehehehe. Spokojnie, bez nerwów. Tam jest gościu opancerzony z shotgunem, także nie hałasujcie. Tego tam na górze można spokojnie stąd załatwić. Także proponuję na spokojnie też przycelować, poczekać na niego. Gdzie on tam łazi, no?
Ty, wracaj tu. O, jest, dobra. Spokojnie, bez nerwów. Pięknie. Dobra, teraz y, możecie spróbować zrobić zasadzkę. No, o, cholera. Mm, no to nici z zasadzki. Chodź tu ty. No to teraz to już cała banda tu będzie przybiegać. Aż co za mapą. Nie trafiłeś. Zaka... No ale bzdura to była. Eee, amunicja. Leżysz. Ale bez sens, wyłapał shotguna prosto w klatę i przeżył. Co się tam awanturujesz? Jeszcze jeden jest po lewej. A nie. He. Teraz to już bez różnicy, zasadzka się nie udała. <laughs> No i jeszcze jakiś tam się kurde znalazł, awanturuje, no. I już nie masz osłonki. I nie żyjesz. Ech. Ogólnie na tego gościa z shotgunem moglibyście się właśnie mniej więcej w tym miejscu zaczaić. Poczekać, aż on... Tam jest na górze chyba ktoś. No dobrze widziałem, że ktoś jest. Kurde, tylko ten mi zasłonił. A matko. I to by było na tyle. Upewniamy się, że nikogo nie ma. <laughs> Nie ma. No to wchodzimy na górę. Na górze uwaga, gdyż... O, tam się czai gość
Bravo three, sit rep, over.
ciężko opancerzony shotgunem.
I nie tylko.
First level clear. Proceeding to next area. Stand by for update. Over.
Dziękujemy. Tą ścianę rozwalamy w byle jaki sposób. O! Możecie to zrobić bronią, e, możecie zrobić granatem. Ech. Co za upierdliwce, no. Tutaj po wyjściu uważajcie, spotkacie nowego wroga. O właśnie. Gość z tarczą. Niespodzianka. Najlepiej na nich działają granaty. Od tej pory... A jeszcze jeden. Od tej pory goście z tarczą będą waszą zmorą. Już praktycznie do końca gry e, będą się pojawiać, a pod koniec tego levelu to już w ogóle będzie rzeźnia. Także szykujcie się psychicznie. Uwaga, jeszcze jeden gościu. Wyłaź stamtąd.
Выдвигаемся! Приближаемся!
Co chciałeś? No. Idziemy sobie tutaj. Spokojnie obadamy teren. W tym pomieszczeniu, jak widać. Do rozwalenia safe. Jako drugi. Blackmail objective. Z tego pokoju możecie też ściągnąć strzelców, którzy są gdzieś tam na górze. Chyba jeszcze nie przybiegli. Co jak mi się wydaje, no. Dobra, nieważne. Najpierw sobie przygotowujemy teren, tak, <laughs> żeby nikt was nie zaskoczył. Teraz rozwalamy tą ścianę. I w tym pomieszczeniu amunicja.